Co to za plan?
Wydawało mi się, że załadowałem. Ale...
Nie, chyba nie.
Nawet jak nie załadowałeś, to wygramy.
Nie, załadowało się. Pod koniec tak jakby się pokazało, że się nie załadowało. Dobra, słuchajcie, robimy sobie takie coś. Kuken, sobie jedziesz mniej więcej, po prostu tutaj podjeżdżasz i zawijasz i dojeżdżasz do środka. Teraz tak. Jak najszybciej tamtymi powiedzmy WTK, znaczy grillami, co ja gadam, wraz z TVP-kiem jedziecie sobie tutaj. Z kolei tymi ciężkimi raz z medami jak najszybciej to zajmujecie, nie? Po prostu tutaj się tłuczecie z nimi. Czyli standard w zasadzie gramy, nic nowego.
Co tam tak napierdala w tą klawiaturę?
Dedu.
Ja zaraz zmienię mikrofon, czy ustawienie mikrofonu, czekajcie.
7 HP.
I w zasadzie Kuken, tam po prostu wiesz, spokojnie, jak będą do ciebie jechali, zwiewaj, tam po prostu masz takiego free playa, nie? Jak będzie trzeba, to nawet sobie przyjedź do nas, musisz sam tam stwierdzić co jak. Kto tam stoi na kapie? Dedu. A dobra.
Już jadę.
Dedu do boju.
TVPK open. TVPK na open.
No, ustawcie się tam kilkoma czołgami, chociaż tam z tyłu właśnie, jakimiś tam medami czy czymś.
Deda.
Co on robi? O, myślałem, że on robi.
Spotuje.
Dobra, oni jadą, jadą. Niech podjadą blisko, to wtedy ja im tutaj nalotem walnę, niech się zgrupują właśnie, to będzie dobrze.
Dobra, już na klausie.
Ja miałem spota, Pure, uważaj.
Na gąsce piąteczka.
Dobra, ładnie.
Jadę na close trochę zagroził.
Na tej stronie nic nie mają.
To podjedź sobie tam, o, tak defensywnie, nie?
Będzie push, będzie push, uważajcie.
Będzie, prawdopodobnie.
Grille narobię. Heavy'ego zasłońcie, zasłońcie go.
Dobra już.
Ja to Marta zabiję.
Na tą stronę zewnętrzną przejedźcie.
Dobra, zaraz powinni tam dostać. O, dobra, ładnie poszło. Dobra.
Ja i Marto zaraz poprawię.
Ładuję plecy.
Dobra, zaraz też dostaną poprawkę.
STB stoi.
No tam.
Już ładuję. Dobijam.
Dobra, ładnie, ładnie. No i teraz po prostu się z nimi strzelajmy. Żadna filozofia.
User left your channel.
Wyjechał bat.
Ulala!
Nowy bat po lewej.
Kurczę, co tam się dzieje, Dedzisław, u ciebie? Jakaś wojna z klawiaturą.
Zaraz zmienię ustawienia mikrofonu, wiesz, tylko chcę skończyć bitwę.
O, spoczko.
Ty mówiłeś, że masz ten mikrofon tego Samsona, nie? Czy jakoś tak?
Tak, kupiłem sobie jeszcze zestaw słuchawkowy inny, ale mi się nie chce teraz przełączać, mam rozpierdol.
Na ściąganie. A wiem, no nie, rozumiem, rozumiem. Dobra, fajnie poszło.
Dobra.
Do zera?
Trzech.